Wracamy na wirtualną murawę. Zamów na alsen kropka p l preorder E A F C dwadzieścia pięć już teraz. Z kodem rabatowym B J piętnaście złotych taniej. Zyskaj przewagę na start i ciesz się z dodatkowej zawartości w edycji standardowej. Nie trać czasu i wbijaj na alsen kropka p l ukośnik F C dwadzieścia pięć.
Siema! Dzisiaj E A udostępniło ratingi do F C dwadzieścia pięć, ale nie wszystkich zawodników, tylko takie jakby topki. No więc mamy te oficjalne potwierdzenia zawodników i tego, jakie będą mieć, e, statystyki. E A to udostępniło dzisiaj o godzinie siedemnastej. No i napisali właśnie, że napędzane silnikiem F C I Q. Okej, to są takie bardzo ciekawe, e, zapowiedzi ze smaczkiem. Natomiast, e, same ratingi myślę, że nie są dla większości z was zaskoczeniem, no bo nawet gracze sami sygnalizują, że przecież E A wypuszcza teraz ratingi, wypuszcza oceny zawodników, kiedy one tak naprawdę były udostępnione gdzieś po prostu przeciekami, to wyszło już, y, blisko dwa trzy tygodnie temu. O, pierwszy raz widzę te ratingi, nieprawdopodobna sprawa, pisze tutaj, e, Waldi. Rodri dziewięćdziesiąt jeden, bez żadnych statystyk powyżej osiemdziesięciu siedmiu, to też ciekawe, zerkniemy sobie oczywiście na Rodriego. Y, tutaj Hektik pisze tak samo, no dobrze, że nie widzieliśmy tych ratingów już miesiąc temu. No powiem tak, ja nie wiem, jak to wypływa, ja nie wiem, jak to wypływa, miesiąc temu wypływa, słuchajcie, mm, taka, taka, no wypływają ratingi, nie było tego w becie, nie, ratingi jakby nie były udostępnione typowo w becie, więc, y, no gdzieś to wypływa bezpośrednio z firmy, no jest to udostępnione, niefajna sprawa, niefajna, bo trochę p-, psuje ten efekt taki, że jakby, no jeśli oni faktycznie, bo gdyby nie robili takiej oficjalnej premiery tego, że wow, wypuszczamy ratingi, no to jeszcze okej, to wiadomo, że po prostu poszłyby wcześniej przecieki, spoko, każdy by na to machnął ręką, ale jeśli faktycznie jest to, wiecie, tak reklamowane, że wow, wypuszczamy to, y, w tym momencie, mm, dzisiaj, y, i, i, i zobaczcie sami, jak to wygląda, no to troszkę słabo, no to troszkę słabo. No i zobaczcie, jestem na tej stronie, podrzucę wam w opisie filmu właśnie tą stronę, jak chcecie sobie dokładnie poprzeglądać jakichś, e, zawodników. E, no i mamy tutaj zawodników, tylko co mamy tutaj top czterdzieści tylko? No to wychodzi, że top czterdzieści, e, ratingów, także no nie za dużo udostępnione. Ważna informacja jest tutaj na górze ekranu, czyli że trzynastego października, e, proszę, przepraszam, trzynastego września oczywiście, e, będą wszystkie już, e, ratingi udostępnione. trzynastego września, czyli to mamy informację, czyli to będzie w piątek. Jeszcze godzinę zobaczmy, jak to wygląda. dwunasta P M B S T, e, czyli to będzie, em, o trzynastej. O trzynastej w piątek będą udostępnione wszystkie ratingi. No i prawdopodobnie wtedy też będzie można budować, e, swoje składy, na przykład na Futbinie, chociaż Futbin już teraz reklamuje, że F C dwadzieścia pięć Squad Builder już niebawem. Ale nie wiem w sumie, po co to reklamują, no bo póki nie będzie tej bazy danych udostępnionej trzynastego września, to nie sądzę, żeby, żeby tutaj to się, to się pojawiło, no. Chociaż aha, tutaj gościu pisze, że Easy S B C już można te składy robić. Zobaczmy, jak to wygląda. Easy S B C. Wejdźmy tutaj w Squad Builder. No i skrzydełka. I co, faktycznie można zawodników tutaj wszystkich wrzucać? No niby można, ale zobaczcie, to jest taki opis, że te, te dane są, bazują tylko na leakach i to nie są to jeszcze oficjalne ratingi, te statystyki wewnętrzne, więc tych kart spoza topki to nie, niekoniecznie bym tutaj um, się sugerował w stu procentach. Natomiast patrzę za tych zawodników, przede wszystkim pierwsze, co mnie tutaj zaciekawiło, to jak, czy jak wejdę w zakładkę bramkarzy, czy faktycznie są jacyś zawodnicy, którzy mają em, na przykład, o tak jak widzimy, zawodnicy, którzy y, mają tutaj dodatkowy playstyle na bramce, to obrony jeden na jeden i Thibaut Courtois ma, więc moim zdaniem będzie bardzo dobrym zawodnikiem. Oblak, jeśli chodzi o strzały finezyjne, też może być game changerem, jeśli o to chodzi. E, tutaj deflektor, ok. Praca nóg, Marc-André ter Stegen, no i ten daleko wyrzucający nie ma żadnego zawodnika z topki, na to wychodzi. Natomiast jeśli sobie jeszcze zerkniemy na tych zawodników, musimy sobie to chyba jeszcze wyszukać, o wejść, wejść tak. No właśnie, Rodrigo dziewięćdziesiąt jeden, który faktycznie nie ma żadnej statystyki powyżej osiemdziesiąt siedem. To też faktycznie za reputację dane to dziewięćdziesiąt jeden, ale dlaczego mu nie dadzą troszeczkę wyższych statystyk, skoro faktycznie dajecie go aż z tak kosmicznym ratingiem, em, no, należącym do, no po prostu jest najlepszą złotą kartą ex aequo z Haalandem i z Kylianem Mbappé. De Bruyne, który ma tylko sześćdziesiąt siedem szybkości, minus pięć. To też widzimy, jak to wygląda, jeśli chodzi o spadek względem jego poprzedniej karty. Czyli mocno tutaj utracił na tempie. No Rodri to wiadomo, tutaj spore boosty, plus osiem do tempa dostał. Naprawdę miał pięćdziesiąt, ile to miał? pięćdziesiąt osiem tempa w poprzedniej edycji gry. No to strasznie słabo, tak? Aż, aż jestem ciekawy, czy faktycznie tak to wyglądało. Rodri, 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 pięćdziesiąt osiem, zgadza się tutaj. Te strzałeczki nas nie mylą. Okej. Odegaard osiemdziesiąt dziewięć, stracił na tempie, Harry Kane stracił na tempie, na niczym nie zyskał, stracił jeszcze na fizyczności. Gdzieś jakieś takie największe boosty, no to co? Jude Bellingham, prawda? No to przecież plus dwanaście do strzelania. Bardzo duży upgrade. Plus cztery do szybkości, plus cztery do podań, plus trzy do driblingu. Także tutaj spory ten upgrade widzimy. Phil Foden zaskakująco też dosyć wysoki upgrade w jego wypadku, bo plus pięć do tempa, plus siedem do strzelania. Lautaro Martinez też ciekawy tutaj został zboostowany. E, czy ktoś jeszcze tak jakoś mocno zleciał? No lewy, lewy. Zobaczcie, minus trzy do strzelania, minus jeden do podań, minus jeden do driblingu. No co wam powiem, no jest baza udostępniona, ale ten hype już nie jest taki, jaki mógłby być, gdyby faktycznie E A dopilnowało to, żeby tych przecieków nie było. Co moim zdaniem byłoby generalnie na plus. Po co te przecieki? Wyszłoby to dzisiaj, dziewiątego września, byśmy sobie te ratingi omówili z takim większym, myślę, zaciekawieniem, a tak już mniej więcej wiedzieliśmy, jak to wszystko wygląda. Dajcie znaka, co o tym sądzicie. No i co, życzę wam dobrego wieczorku. Do zobaczenia, do usłyszenia.